Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris BTFDTV. Zapraszamy do domu traderów, gdzie handlujemy razem, uczymy się od siebie, ćwiczymy, rozwijamy się, no i czasami też karmimy koty. Przejdźmy teraz do kalendarza ekonomicznego na ten tydzień. Wtorek 9 lipca odbędzie się zeznanie prezesa Fed, to jest dwudniowe zeznanie. Rozpoczynać się będą codziennie o godzinie 16 na temat właśnie stanu polityki pieniężnej w Stanach Zjednoczonych. W środę o godzinie 16:30 zapasy ropy naftowej. W czwartek 11 lipca o 14:30 bazowy wskaźnik inflacji cen konsumenckich, a w piątek 12 lipca wskaźnik inflacyjny cen producenckich PPI. Przejdźmy teraz do analizy wykresów. W zeszłym tygodniu, tak jak się tego spodziewałem, ja na podstawie właśnie analizy Larry'ego Williamsa mieliśmy do czynienia ze wzrostem na indeksach właśnie w okolicach 4 lipca. Był skrócony tydzień, mimo to udało się wynieść indeksy na all time high. Przejdźmy na wykres dniowy Nasdaqa. Jeżeli chodzi o scenariusz spadkowy, to widziałbym tutaj możliwość korekty tego wzrostu do czerwcowego ATH na 20 372. Jeżeli chodzi o opory, to jest to teraz lipcowe ATH na 20 636. I tutaj jeżeli miałoby wyjść do dalszych wzrostów, jeżeli wyjdziemy ponad to 20 636, trudno jest, prawda, określić, dokąd mogłyby dojść indeksy. Przejdźmy może na wykres czterogodzinowy. No tutaj jeżeli sobie zrobimy rozciągnięcie Fibonacciego, Zakładając, że tutaj no korekta tutaj overnighta zakończy się gdzieś na 38,2, no to docelowo możemy dojść nawet do 20 669, 691, czyli w okolice 20 700. No, w scenariuszu spadkowym, jeżeli tutaj to wybicie się nie utrzymało, no to wtedy wracamy, prawda, do tutaj, do tego zakresu tutaj tej konsolidacji. Jeżeli tutaj ten poziom by nie wytrzymał, no to wtedy celem jest druga strona właśnie tej konsolidacji na 19 750. Przejdźmy do wykresu SP500. Na wykresie SP500 podobnie, na tygodniówce też wybicie z tej dwutygodniowej konsolidacji, można powiedzieć. W tej chwili SP500 traci na overnightie, czyli na europejskiej sesji. I tutaj wsparciem jest 5588. To jest pierwsze wsparcie, które tu jest możliwe. Kolejnym wsparciem jest 5543, więc tutaj w okolicach punktu kontrolnego tego profilu wolumenowego. No i dalej tutaj takie silne wsparcie na 5520. Tutaj, gdzie właśnie mamy tutaj te wszystkie knoty z zeszłego i tygodnia wcześniej. Jeżeli chodzi o scenariusz wzrostowy, no to możemy sobie tutaj też, przejdziemy może na wykres 4-godzinowy.
Zakładając, że ta korekta tutaj by się zakończyła, no to celem może być 5630 i nawet wyżej 5635. Rzućmy sobie okiem jeszcze na Bitcoina, który miał w zeszłym tygodniu bardzo słaby tydzień, duża czerwona świeczka. Wybiliśmy tutaj z tej konsolidacji, z tego środkowego boksa. Zeszliśmy do dolnego zakresu konsolidacji. Sprawdźmy na wykresie jednodniowym, jak to wygląda. Jest tutaj reakcja popytowa dzisiaj, aczkolwiek cel nie został osiągnięty na 52 569. Tutaj ten blok popytowy jeszcze tutaj nie doszło, aczkolwiek w zeszłym tygodniu tutaj już mieliśmy reakcję popytową, duży knot na piątkowej świecy. Póki co mamy tutaj trochę wyższy dołek. Zobaczymy, co z tego będzie w zeszłym tygodniu, no aczkolwiek tutaj w okolicach tutaj tego bloku popytowego i prawda, w okolicach 50 tysięcy widziałbym tutaj szansę na spore odbicie. Jeżeli chodzi o scenariusz wzrostowy, no to jeżeli się tutaj utrzymamy powyżej tych majowych dołków, no to kolejnymi oporami będą te właśnie wsparcia, tutaj ten poziom między 59 117 a 59 565, czyli poniżej 60 tysięcy. No i jeżeli tutaj przebijemy się powyżej tego 59 565, to jest szansa na powrót tutaj do 67 tysięcy i dalej być może na ATH. Rzućmy jeszcze okiem na złoto.
Złoto zeszłotygodniowa duża zielona świeca. Początek tygodnia na sesji europejskiej korekta do tego tutaj poziomu 2382. Przejdźmy może na niższy time frame, na jednodniowy zakres. I tak, tutaj widać, że te dołki, ten poziom 2308 niezmiennie trzyma. Mamy tu wybicie ku górze w scenariuszu wzrostowym. Jeżeli się utrzymamy powyżej 2381, to najbliższym celem jest 2408 i dalej, jeżeli uda nam się przebić ten poziom 2475, czyli all time high na złocie. W scenariuszu spadkowym moglibyśmy zretestować tutaj ten poziom 2380. No i dalej ten poziom 2308, którego nie powinniśmy przebić, jeżeli myślimy o wzrostach w krótkim terminie. Aczkolwiek tutaj jeszcze jest nie przetestowany właśnie ten zakres między 2308 a 2273, więc tutaj też ten poziom mógłby być przetestowany. To wszystko z mojej strony. Jeżeli się podobało, to poproszę o subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli są jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Dziękuję na dzisiaj i do zobaczenia. Cześć.